Dzieciństwo to plecak życia wypełniony skarbami z babcinej szuflady albo z szuflady, którą wymyślamy sobie w dzieciństwie. Arleta Gabrysiak, Historia małej dziewczynki. Czyta Marta Kmieć. Muzyka Wojtek Kryś.
Urodziłam się w niewielkim mieście, gdzie prawie wszyscy się znają. Pewnego jesiennego poranka, a właściwie to było nad ranem. Rodzice chyba trochę się zawiedli, bo bardziej liczyli na to, że zwiążą swe życie z małym, uroczym chłopczykiem. A tu taka niespodzianka. Urodziłam się ja, dziewczynka. Nie wydaje mi się, abym była zbyt piękna, ale ponoć rzadko które dzieci są piękne od urodzenia. Kiedy miałam trzy tygodnie, moja mamusia bardzo ciężko zachorowała i musiała zostać w szpitalu. A tatuś pracował w wojsku i nie mógł zajmować się wychowywaniem takiej małej, sikającej i płaczącej istoty jak ja. Rodzice wpadli więc na pomysł, aby na trochę oddać mnie pod opiekę babci Józefiny, która mieszkała w odległej o godzinę jazdy autobusem od naszego miasta wiosce. Ponieważ byłam bardzo maleńka, to raczej nie musieli obawiać się, że zacznę się sprzeciwiać. Tak więc przyjęłam swą dolę w miarę spokojnie i zamieszkałam ze swoją babcią Józefiną, dziadkiem Broniszem, psem Misiem, krówkami, owcami, świnkami i kurkami. Babcia zastępowała mi mamę. Czas mijał, ja rosłam i wydawało mi się, że nigdy nie mieszkałam gdzie indziej, jak tylko w tej ukochanej wiosce. Kiedy zbliżała się niedziela, przyjeżdżała mamusia z tatusiem w odwiedziny. Przywozili mi wówczas jakieś nowe ubranko albo buciki, czasami zabawkę, choć to już rzadziej. Niedziela była więc prawie zawsze świętem. Babunia od rana gotowała rosołek z dużą ilością złocistych oczek, robiła placki na makaron. Gdy po kuchni rozchodził się zapach niedzielnego obiadu, przyjeżdżali rodzice. Właściwie to najbardziej lubiłam te chwile, gdy już odjeżdżali i oczywiście nie zabierali mnie ze sobą. Lubiłam mieszkać u babci i dziadka. Tak więc czas płynął mi na beztroskich zabawach z psem lub na łące, gdzie pasły się krowy i gęsi moich dziadków. Pewnego dnia pojawili się w mojej oazie spokoju uradowani rodzice. Widziałam, że szepczą o czymś z dziadkami, nad czymś debatują. Babcia kręciła głową, jakby mówiła nie, ale tatuś był nieustępliwy.
Po naradzie zawołano mnie i dopuszczono do tajemnicy. Otóż miałam spakować swoje ubranka i zabawki i przygotować się do wyjazdu do miasta, gdzie znajdował się nasz dom, a właściwie nie dom, ale mieszkanie. Rodzice uroczyście oznajmili mi, iż jestem już dużą dziewczynką i pora, żebym poszła do przedszkola. Słyszałam czasami o tym jakimś przedszkolu pełnym lalek, klocków i różnych pięknych zabawek, gdzie dzieci uczą się wierszyków i piosenek. Tak, ja o tym wszystkim już słyszałam, ale moje przedszkole było na podwórku pełnym kurek i gąsek. Moimi przyjaciółmi były psy i koty. Nie chciałam innego przedszkola, nie chciałam rozstawać się z babcią i dziadkiem. Moją najpiękniejszą zabawką był czarny jak smoła murzynek Bambo w czerwonym ubranku. Po co mi więc inne przedszkolne zabawki? Za nic w świecie nie mogłam pogodzić się z myślą, że muszę wyprowadzić się z mojej wioski. Miałam już tutaj nawet swoją koleżankę. To chyba jakaś pomyłka. Uciekłam przerażona i zamknęłam się na klucz w przylegającym do kuchni pokoju. Zalana potokiem łez wołałam do rodziców, że nigdy, ale to przenigdy z nimi nie wyjadę. Kiedy osłabłam już z płaczu i rozpaczy, obiecałam im, że pojadę z nimi na następną niedzielę. Nic nie pomogło. Rodzice zdobyli moją fortecę podstępem. Musiałam się poddać i kiedy odchodziłam z nimi na przystanek autobusowy, czułam się pokonana i nieszczęśliwa. Zostawiałam za sobą całe moje gospodarstwo i tych, których tak mocno kochałam. Wróciłam do swojego miasta, do swojego domu, gdzie wszystko było obce i gdzie wszystkiego się bałam. Wiedziałam jednak, że odtąd to będzie moje miejsce i tutaj będę musiała stać się innym, nowym dzieckiem. Następnego dnia mamusia zaprowadziła mnie do przedszkola. O, jaka ja byłam nieszczęśliwa. W tym przedszkolu wszystkie dzieci już się znały. Panie ciągle coś mówiły, kazały powiedzieć, jak kto się nazywa, a ja nie potrafiłam wymówić R. Że też taka litera musiała mi się przytrafić w imieniu. Powiedziałam więc szybko, nazywam się Kalolka. Co miało znaczyć Karolka. I zrozpaczona usiadłam pomiędzy dziećmi. Czekałam, aż zaczną się ze mnie śmiać. Na szczęście jednak nie zauważyły wśród wrzawy i wykrzykiwania swoich imion mojego braku literki R. Potem zjedliśmy obiad i trzeba było rozłożyć swój leżaczek, ubrać się w piżamkę i grzecznie przez dwie godzinki spać lub cichutko leżeć z zamkniętymi oczkami. Nie lubiłam. Bardzo nie lubiłam tych leżaczków, spania, piżamki i całego tego przedszkola. Ale co było robić? Od poniedziałku do soboty musiałam być grzeczną, ułożoną dziewczynką z miasta. Za to w sobotę, po południu, było cudownie. Najlepiej, jak tylko mogą sobie wyobrazić małe dziewczynki. Przed wieczorem przyjeżdżał po mnie dziadziuś Broniś i zabierał mnie ze sobą do mojej ukochanej wioski, do mojej wolności.